Halo, dzień dobry. Czy ktoś tutaj za mną tęsknił? Słuchajcie, wiem, nie pokazywałam się od paru dni, natomiast usprawiedliwienie mam. Słuchajcie, po pierwsze komunia Lili i po prostu załatwianie wielu, wielu spraw. Po drugie, moja choroba, która też, że tak powiem, nie nastrajała mnie jakoś mocno, żeby się pokazywać. A po trzecie, aktualna promocja na Thermomix, która też mnie gdzieś tam zmusza, żeby popołudniami być u klientów, a nie tutaj przed kamerą. Natomiast dzisiaj, przed poszukiwaniem kolejnych rzeczy na komunię, a mianowicie butów dla mnie i dla Lili, stwierdziłam, że muszę jeszcze szybko y, wcześniej wejść. Zaplanowanych mam tyle rzeczy. Miałam robić, słuchajcie, już mi się w ogóle składniki zdążyły popsuć, bo to, co miałam zaplanowane, żeby pogotować, to zdążyło się, że tak powiem, przedawnić, bo naprawdę ostatnio u nas obiady to są takie bardzo, e, jak to się mówi? Takie nie z doskoku, tylko takie przypadkowe. Dobra, że na przykład, dobra, to na szybko tylko coś zróbmy, żeby coś przegryźć, bo, bo trzeba to załatwić, tam pojechać, tam lecieć i tak dalej. Ale dobra, dość o tym. Co dzisiaj? Dzisiaj, słuchani, dzisiaj kochani, nie słuchani, będziemy robić skandynawskie klopsiki z serowym, z kremowym sosem. Boże, chyba jeszcze jestem w jakiejś, e, jak to się nazywa, mag, mag, magilni? Dobra, whatever. Chyba jeszcze nie jestem do końca zdrowa, bo mi się mieszają słowa. Zresztą czuję trochę, jak mnie takie lekkie poty oblewają. Nie wiem, czy to przez wzgląd na to, że taka długa przerwa minęła od mojego nagrywania, czy właśnie przez to, że może jakaś gorączka ze mnie wychodzi. Natomiast e, widziałam ten przepis e, na, na relacjach u innych osób, każda go chwaliła. Kto tu dzwoni do mnie? Boże, na pewno kurier. Mm, muszę odebrać, czekajcie. Dobra, już jestem. To jednak nie był kurier, to była klientka na Thermomix. Aniu, pozdrawiam Cię. Z Anią już jesteśmy dogadane, z Agą jesteśmy dogadane, także kochane, powiem Wam tak. Wtorek i środa potencjalnie już mam zajęte, chociaż Aga jeszcze musi mi napisać, czy rzeczywiście środa jej pasuje na spotkanie. To będzie ostatni tydzień, żeby skorzystać z promocji, żeby kupić Thermomix z dodatkowym, czyli z drugim takim samym, słuchajcie, naczyniem miksującym, które kosztuje tysiąc sześćdziesiąt pięć złotych. I serio, takiej promocji jeszcze nie było. I to nie tylko jak ja pracuję, bo ja pracuję rok, ale jak mój kierownik, który pracuje już pięć lat, mówi, no takiej po prostu bomby jeszcze nie było. To jest naprawdę duża okazja i mega duża oszczędność. No oprócz tego te raty zero procent to już jest w ogóle. Ale dobra, słuchajcie, bo zdążył mi się przez tą moją gadaninę w ogóle przez telefon, bo jeden telefon, drugi telefon, trzeci telefon i jeszcze Wojtek na to wszystko. I się okazało, że pół godziny teraz wisiałam na telefonie. Yy, wchodzę w ostatnio gotowane, mimo że nawet nie zaczęłam gotować. A jednak nie kliknęłam rozpocznij, więc mi się tutaj nie zapisało. To wchodzę w mój tydzień i klikam moje klopsiki. My klopsiki dzisiaj robimy z połowy porcji, także będę sobie, yy, będę sobie wszystko na pół sama tutaj yy, dzieliła, bo tu jest na prawie osiemset gram mięsa, a ja miałam właśnie takie czterysta, także parę, parę tych yy, klopsików po prostu do zupki, do pomidorówki sobie dzisiaj zrobimy. sto gram cebuli, no to dobra, to u nas pięćdziesiąt. Ojej, ale mam cebulę, słuchajcie. Od środka jakaś spsuta. Patrzcie, taki ma środek. Muszę to wykroję to.
Mhm. Dobra, będzie z tego pięćdziesiąt gram, co tutaj mi się ostało. Dobra, jest, aha, dobra, to jeszcze weźmiemy tu. Tak. I z tej strony i teraz już będzie wszystko spoko. O, a to do wyrzucenia. Dobra, co dalej? Bo już mi jest standardowo czas nagli. Już po prostu, och, myślałam, że tak jestem do przodu z czasem i niestety już, już nie jestem tak do przodu z czasem i już się trzeba będzie spieszyć. Pilnujcie mnie, żebym dawała tylko pół porcji, bo nie, przez to zagadanie się mogę dać więcej. Dobra, siedem. Zakładamy miarkę. Znaczy wiecie, ja wiem, że nie macie możliwości mnie na wizji, że tak powiem. O, a to brudne. Mężu wczoraj na szybko robił jakiś krem z warzyw i nie domył mi tutaj pokrywki. Wiadomo, wiadomo. Chociaż to zbiorę. Nawet y, oczywiście puścił mycie wstępne i dzisiaj rano biorę Thermomix, patrzę, no tam jeszcze woda po myciu. Nie da rady wypłukać. Dobra. Yy, tak naprawdę powinnam zmniejszać czas siekania tych składników w środku, no bo skoro mam ich też o połowę mniej, to też nie potrzebuję ich tyle czasu. O no, no i co? I kopystka też w myciu. Boże. Dobra, musimy sobie tak radzić podróbą kopystki. Pamiętajcie, żeby tylko yy, było silikonowe i wszystko już będzie całkiem spoko. I teraz co? Trzy minuty. Nie, trzy minuty nie, ja sobie dam dwie minuty. Obrót numer jeden. Będzie nam się teraz y, cebulka y, z czosnkiem dusiła. Następnie co muszę przygotować, bo to już jest dla mnie ważne, żeby nie marnować czasu. Mięso mam przygotowane, bułka tarta mam przygotowaną, jajeczko małe mam przygotowane, mleko jest. I co? I tylko przyprawy. No jaki prosty przepis. A, włożyć kopystkę i mieszać ją podczas pracy urządzenia, czyli tak czy siak muszę sobie tą kopystkę teraz... Nagrywam? Nagrywam. Tak czy siak muszę teraz tą kopystkę sobie przełożyć. Potem tylko uformować klopsiki. A, i będziemy robić jeszcze sos w naczyniu, więc yy, fajnie, bo najpierw sobie zrobimy tutaj, widzę, sos, ale będę potrzebowała waromy, to sobie zaraz wyciągnę. Dobra, mega prosto, słuchajcie, jak tak klikam, klikam, to będzie tylko potem wrzuć, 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 wrzuć. Potem na te będziemy smażyć klopsiki.
Ekstra. Dobra. Czyli co? O, przyjechał kurier z rzeczami na komunię. Ciekawe z którymi, bo po prostu pozamawiałam z tylu różnych stron, że teraz nie wiem, co z czego przychodzi. Fantastycznie. Yy, widzimy się za chwilę yy, na ciągu dalszym gotowania. Tadam, tadam, tadam. Patrzcie, co przyszło. Przyszedł wianuszek Lilki. Oczywiście ja go musiałabym sobie powiększyć, a Lila z kolei by musiała go sobie zmniejszyć, ale przed wianek przyszły rajty, a więc pierwsze zakupy. Wiecie, to jest tak, że w niedzielę o godzinie osiemnastej nie miałyśmy jeszcze nic zamówione, po prostu totalnie nic. No a dzisiaj już zaczynają się, wszystko zaczyna się zjeżdżać i tak naprawdę potrzebujemy tylko butów. Ja i Lila w dwa dni ogarnęłyśmy sobie wszystko. Chociaż wiadomo, no wcześniej mm, przeglądałyśmy te strony i szukałyśmy, z czego by tu ewentualnie skorzystać. No ale wianuszek y, cudnej urody, że tak powiem. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt tutaj bogaty na mniejszą główkę Lili. A napiszcie mi w komentarzu, czy Wam się podoba ten wianuszek? Czy, czy, czy macie takowy? Czy, miał, czy miałyście? Czy Wasze dzieci takie miały? Czy może mieliście jakieś inne? Dobra, słuchajcie, odkładam wianuszek. O, i jestem, i jestem, i jestem. Już nam się udusiła y, cebula z czosnkiem. Wkładam moje czterysta gram mięsa. I następnie bułka tarta. Tu jest siedemdziesiąt pięć, więc około czterdzieści. Około czterdzieści gram. Dobra, idealnie czterdzieści. Jedno jajeczko. Mam małe jajeczko, to dam całe. No wiadomo, nie będę już tego jajka na pół. Mam nadzieję, że masa, z której potem będziemy lepić, nie będzie zbyt y, rozpływająca się. Najwyżej dosypiemy trochę mąki i bułki. trzydzieści gram mleka, czyli piętnaście. Dobra. Myślę, że nawet mogłabym w sumie zrezygnować z tego mleka na rzecz tego jajka, ale niech będzie. Gałka muszkatołowa. No słuchajcie, mam gałkę, ale nie jest to przyprawa, którą w ogóle samodzielnie bym do czegokolwiek użyła. Mam nadzieję, że nie zmieni on, ona smaku. Dam tylko troszeczkę yy, moich... Yy, a, ziela angielskiego mielonego. No nie mam, to nie daję. Pieprzu. Jest w ogóle u mnie mama, słuchajcie, mamy plany bardzo ambitne na popołudnie. Będziemy robić pierogi, będziemy robić gołąbki, więc będziemy dzisiaj miały co robić i popołudnie spędzimy w kuchni. A, kopystkę, miałam sobie przygotować kopystkę, no widzicie? Dobra, wyciągam z zmywarki. Dobra, trochę ją przepłukałam. Będzie wystarczająco. To tak, to tak. Aha, i tylko dwadzieścia sekund, obrót numer cztery. Dobra, let's go. Kurde, trochę mi się teraz włosy pooburzyły od tego wianuszka.
Pięknie, pięknie, pięknie. Co musimy zrobić dalej? Mamy ją przełożyć do innego naczynia, ponieważ będziemy zaraz tego formować. Oj. Będziemy formować. Dobra, ja sobie odłożę z powrotem na, na mój talerz. Przecież to w sumie niczemu nie szkodzi i tak będę z tego zabierać. I tak. No chyba że się okaże, że będę musiała podsypać jeszcze mąką. No to wtedy już może być to problem, że jest na talerzu. Uch, dobra, słuchajcie, bo teraz jak pamiętam, to będę myła naczynie, yy, formowała klopsiki i myła naczynie, więc jakby oszczędzę Wam yy, patrzenia na to yy, i, i zaraz się widzimy. Jestem już, jestem. Udało mi się zrobić siedemnaście y, takich małych pulpecików. W międzyczasie nastawiłam Thermomix na szybkie mycie, czyli trwało to niecałe dwie minuty. I teraz przystępujemy do ciągu dalszego, czyli będziemy robić nasz kremowy sos. I co musimy najpierw zrobić? Wlewamy czterysta gram wody. Yy, a co, sosu robimy już tyle, ile powinno być? Chyba tak, nie? Bo więcej sosu nikomu nie zaszkodzi. To już róbmy według proporcji. Dobra, trzysta dziewięćdziesiąt gitara, bo zaraz przeleję, to już nie dolewam. Teraz tak, jedną kostkę rosołową. Proszę bardzo. Następnie nałożyć przystawkę Varoma z klopsikami. Czy ja ominęłam tą informację, że mam w ogóle włożyć te klopsiki na Varomę? Hmm, ciekawe, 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 słuchajcie, kiedy ja to ominęłam? Wstecz, wstecz, wstecz. A, natłuszczonymi olejem dłońmi, a ja sobie w ogóle formowałam, yy, miałam dłonie zwilżone wodą, żeby mi się lepiej formowały. I ułożyć je na przygotowanej wcześniej przystawce Varoma. Aha, dobra, okej, to sekunda. Dobra, już jestem przygotowana i teraz zobaczcie, co ja robię. Postawiłam sobie pod spód pokrywkę, na to kładę przystawkę Varoma i daję tutaj dosłownie trochę oleju i teraz pędzelkiem rozsmarowuję sobie ten olej. Chodzi o to, żeby mi te klopsiki potem nie przywierały. To jest taki patent, niby tutaj o tym yy, nie mówi, że tak powiem, producent, ale my wśród przedstawicieli tak robimy. No i teraz co? Muszę nałożyć nasze klopsiki tutaj, ale też jest ważne to, żeby nie wszystkie dziurki były yy, zakryte, które są tutaj na przystawce, no bo jednak musimy zapewnić tą swobodną cyrkulację yy, powietrza. Dobra. Jakbym miała całą porcję, to na pewno bym tego wszystkiego tutaj nie zmieściła i użyłabym wkładu jeszcze Varomy, ale że mam mniej, to wszystko mi się powinno tutaj raczej zmieścić. Tak, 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 przestawię i jeszcze tu mam jednego klopsika. No i dobra. Już Wam pokazuję, jak to wygląda, tylko sobie rękę wytrę.
Mhm. Spójrzcie, tak to wygląda. Widzicie? I mam przerwy, i tam są dziureczki. I tak to sobie zostawiam. Opa. Czyli przeklikuję dalej tam, gdzie się zatrzymałam. Daję pokrywę. Pamiętajcie, że bez pokrywy nie zrobimy niczego. Dopiero na pokrywę wszystkie pozostałe elementy nakładamy. Nałożyć przystawkę Varoma. Nałożyć teraz pokrywę. I teraz mam piętnaście minut czasu i ja w tym czasie jadę szybko do sklepu porobić potrzebne zakupy, tylko właśnie na te pierogi i na te nasze gołąbki. Akurat mi się zdążą zrobić klopsiki, a potem będziemy kontynuować. Wpadłam, słuchajcie, mega na szybko. Moje pulpeciki są już gotowe. Trochę się na mnie tutaj naczekały, bo zeszło mi dłużej niż podejrzewałam. Jak to wygląda, bo pachnie prze, przebosko, naprawdę. Pachną cudnie pulpeciki. One są tak, ja chyba sobie nawet kąsnę. Nawet sobie kąsnę chyba chociaż kawałek jednego. Mm. Delikatne, ale mało słone. Będę musiała trochę sos bardziej dosolić. Ale są super fajne. Tu nam się już zrobił taki a la bulion. Zobaczmy, co teraz trzeba zrobić. Zdjąć przystawkę Varoma. Oczywiście. No i teraz to sobie odstawię. Lilunia, nie? Mówiłam, że Ci nagrywam. <laughs> Ja mierzę wszystkie swoje rzeczy do, do komunii, czyli rajstopy, sukienkę. Wszystko poszło, wszystko pasuje. Jestem zadowolona bardzo.
Będę mogła pokazać.
I teraz mamy dać dwieście gram śmietanki. Dobra, to dajemy.
E, ja.
Widzę, że dwieście gram to chyba nie wycisnę, ale dobiłam do stu pięćdziesięciu. Niech tak będzie. trzydzieści gram ino mąki. To weźmiemy małą łyżeczką. Raz, dwa, trzy. czterdzieści gram masełka pokrojonego na kawałki. Trzy. O, coś mi tu kapło, tak rzuciłam. A tak uważałam. Tylko na chwilę się tutaj rozluźniam. Ok. czterdzieści ideales. dwadzieścia gram musztardy Dijon. To może być naprawdę bardzo ciekawy. dwadzieścia gram. To ile to będzie? Dwie łyżeczki. O, trochę więcej mi się wsypało. Niczemu to nie przeszkadza. dwadzieścia gram sosu sojowego. No to już sporo. dwadzieścia gram sojowego, bo on słony. pięć gram soku z cytryny.
Teraz zrobię pierwszy zapamiętam.
Dobra, pokaż się, Lilu. Dobre rajty?
Dobre.
Nie, nie musisz mi się pokazywać w samych rajtach tutaj, ale spoko, dobre są, no. Imbir, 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 jedna czwarta imbiru. No, powiem Wam, że może ten przepis być hitowski. Pół pieprzu. Dobrze, już właśnie sobie kupiłam pieprz teraz, jak pojechałam do sklepu, bo już mi się kończy. Dam trochę soli.
Serio, ale ty umiesz składać.
Dam trochę soli. I teraz, słuchajcie. Pokrywa, koszyczek i ostatni krok, obrót numer trzy i będziemy sobie robić na sos. A w tym czasie na nieprzywierającej patelni rozgrzać olej, klopsiki krótko smażyć na średniej mocy palnika, z każdej strony do momentu, aż będą złoto-brązowe, osmażone odkładać. Ja chyba sobie pominę ten, yy, ten etap, nie chcę ich smażyć i dodatkowo otłuszczać. Fajne są takie na parze, zrobiły się super, do tego będzie sosik, do tego będą ziemniaczki, do tego jeszcze zrobię buraczki i wydaje mi się, że naprawdę, no hejka, że naprawdę będzie fantastycznie.
Ja.
My się zbieramy, Jezu, zostały mi dwie godziny, żeby jechać po buty. Ja nie wiem, kiedy mi ten dzień tutaj zleciał, bo zabrałam się za ten obiad dwie godziny temu i jakby non stop coś, coś innego tutaj mnie wytrąca z równowagi i z roboty. Eee, pokażę Wam potem oczywiście efekt finalny. Tu już nie ma co pokazywać, więc będę się żegnać.
Mama.
Pamiętajcie.
Chcę pokazać sukienkę.
Co chcesz?
Pokazać.
Chcesz pokazać sukienkę? Proszę bardzo, pokaż sukienkę. Kto dotrwał? No, powiem Wam, że naprawdę Lila wygląda y, wyśmienicie, jeżeli możemy to tak y, nazwać. Do tego kupiliśmy jeszcze halkę na kole, więc ona jest taka naprawdę księżniczkowa.
Teraz jej nie mam na sobie.
No, oczywiście potem będziemy spamować zdjęciami z komunii, więc zobaczycie w pełnej krasie i w pełnej okazałości. A teraz, co Lila, żegnamy się? I pamiętaj, powiedz tak, nie zapominajcie o promocji.
Pa! Nie zapominajcie o promocji i subskrypcji.
I zgłoście się do mojej mamy, czyli do mnie.
Tak, i subskrybujcie moją mamę i lajkujcie.
Subskrybujcie kanał na YouTubie, możecie polajkować kanał na TikToku. Oczywiście zapraszam Was do grupy, zapraszajcie swoich znajomych, będzie nam prze, przemiło. Tymczasem trzymajcie się, buziaki. Pa!
Pa!